Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na YouTubie, z tej strony Emil z kanału emsc2.tv. Witajcie serdecznie. Proszę Państwa, panie, panowie, chłopcy, dziewczęta, zergi, teranie, protosi, zergi i protosi, płaczcie, płaczcie jak się tylko da, z tego względu, iż w finale Zotac Cup mamy Terran kontra Terran. To jest wręcz niewiarygodne. To jest niewiarygodne. Jeszcze tutaj zmian w balansie nie wprowadzili, a Terran już jest imbą. Już miał być Terran tutaj, Tos miał być znerfiony, jeszcze tego nie doszło i już Terran wygrywa. Takie rzeczy to się dzieją tylko i wyłącznie w Europie. Wszyscy są tak przerażeni, że uciekają. <laughs> Oczywiście parę informacji ważnych na temat graczy. Happy jest graczem z Rosji, nie wiem, nie ogląda zapewne dzisiaj Olimpiady w Soczi, to jest raz. A jeżeli chodzi o Jjakjiego, no jest to gracz z Korei, który jednak aktualnie należy do teamu My Insanity i mieszka, uwaga, uwaga, w Europie, ale nie w Unii Europejskiej, a w Szwajcarii. Dlaczego? Jeśli się nie mylę, dlatego, że łatwiej było mu zdobyć wizę, żeby mieszkać w Szwajcarii, niż żeby mieszkać gdzieś w Europie. A dlaczego mieszka w Europie? Mieszka w Europie, żeby grać w WCS Europe, w europejskich WCS-ach i do tego wszystkiego jest ta przecież masa europejskich imprez, na których może brać udział Jjakji. Jest też gracz, który wygrał kiedyś GSL-a, czyli chyba najbardziej prestiżowy turniej StarCrafta 2 do czasu, aż pojawiło się WCS, czyli WCS. Terran kontra Terran, TvT. No cóż, możemy tutaj zobaczyć, ja tak rzadko widuję TvT w dzisiejszych czasach, że aż nie wiem, co tutaj będziemy widzieli. Naprawdę TvT, no... W GSL na pewno nie chciałbym zobaczyć teraz TvT, bo było tylko na 16 graczy było tylko i wyłącznie dwóch Terran, więc w finale jakbyśmy ich zobaczyli, byłoby dosyć zabawnie. Pierwszy Marines grzecznie sobie wychodzi, na dół będzie tutaj pilnował, no pojawi się Reaper, problem jest taki, że Reapery raczej zjadają Marinesy, więc Happy będzie musiał się tutaj trochę więcej postarać. Pilnował, co tutaj wyleci, nie zobaczył jednak nic. SCV jest, Reaper za chwilę też się pojawi. No i teraz Happy pilnował, czy gdzieś tutaj ktoś jakiś bunkier chciał postawić albo coś w tym stylu. Trójka Marinesów. Potrzebne jest tutaj... A, jest jeden Reaper, dobra. Reaper i Marines bez problemu sobie z tym wszystkim poradzą. Reaper wygrywa bezpośrednie starcie z Marinesem jednym, ale nie jak są już dwie sztuki. Dwie sztuki to już jest trochę więcej problemów. Trzeba trochę lekko przymikrować. No i bezproblemowo to powinna być wygrana w tym momencie już Happy'ego w tej bitwie. Przy czym pamiętajcie, Marinesy się nie... O, ależ fajna akcja. SCV-ka zmusiła inną SCV-kę do tej gonitwy. Ładnie Happy się pojawił, zaatakował SCV przeciwnikowi. Za chwilę tu Reaper się pojawi, no ale widzicie, aktualnie trwa pogoń Reaper kontra Reaper, żeby było zabawnie. Gdyby dał radę z jeden strzał tutaj sprzedać Happy. No i uratowane. Piękna kontrola, ładnie uratowane.
Bardzo fajnie. Padło pytanie na razie, co wygra, 200 Marinesów czy 200 Reaperów. Chyba musiałbym iść tutaj za 200 Marinesami, z tego względu, że Marinesy mają większy DPS na poszczególnych jednostkach, jeśli się nie mylę. Więc ewidentnie tak. No i ładna tutaj ucieczka. Ładnie to wszystko ucieka. Próba za zniszczenia i ganiają się dosyć ciekawie. No ale to było na tyle w tym momencie. Habitation Station, stacja mieszkalna. Jedyna mapa aktualnie w ladderze i ogólnie w turniejach, gdzie jest złoto, z którego można wydobywać. Złoto zniknęło jeszcze w czasach Wings of Liberty, po jakimś, ja wiem, po pół roku zniknęło chyba z większych turniejów, z GSL-a, czy po roku, a później z innych imprez, więc złoto to jest zło. W szczególności w momencie, kiedy muły wydobywały o wiele więcej minerałów na złocie niż standard, niż na zwykłych minerałach, no to było przegięcie. Widywało się takie numery, że Terran jechał bardzo długi okres na dwóch bazach, nie przejmował trzeciej, po prostu potem skończyły mu się minerały, przerzucał orbitala do złota, zrzucał parę mułów i nagle dochód wynosił prawie 4000. To było prawdziwe, prawdziwe przegięcie. Pojawia się pierwszy czołg ze strony Jjakjiego, po drugiej stronie też będzie dokładnie to samo. Tylko że mam wrażenie, że Happy, przyjrzyjmy się za chwilę Happy'emu, no nie, produkuje cały czas piechotę. Ma te Heliony, myślałem przez chwilę, że może jakiś meszek, mech, coś w tym stylu, ale jednak nie. Chociaż może, nie, nie będzie. Chyba nie będzie, bo jest eBay dorzucony. Na razie tylko jedna sztuka, więc może te +1 do ataku się pojawi, może do wieżyczek. Na to trzeba poczekać jeszcze trochę, żeby zobaczyć, co wykombinuje ciekawego tutaj Happy. I co wykombinuje Jjakji. Jjakji na razie nie ma eBaya, nie może więc robić żadnych ulepszeń na ten moment. No wystarczy tego Siege Tanka rozstawić. Grzecznie on sobie tutaj czeka. No, nic złego nie ma prawa się tutaj wydarzyć. No i na razie Happy ląduje swoim jednym wikingiem, bo w sumie nie ma problemu. Kiedy przegrywamy taką walkę, lądujemy wikingami. Kiedyś, niedawno na Nation Wars chyba widziałem fajną akcję u Happy'ego, tak zwany mózg <clears throat> rozkruszony na malutkie kawałeczki. Co zrobił Happy? Wylądował wikingami, zniszczył orbita, zniszczył Nexusa, a potem, które ładne teraz salwy, jedne przynajmniej poszły, kolejne też by się przydały. Tutaj fajnie były przepieczone Marinesy, oczywiście dwa Heliony zostały zniszczone, ale ta armia musi uważać podczas strzałów. Kontynuując to, co mówiłem, wylądował wikingami, zniszczył Nexusa, potem wylądował wikingami, które były w ground mode, zniszczył Kolosa, a na sam koniec zostały te wikingi ewakuowane medivakami. To było coś ciekawego. Było to bardzo ciekawe, to jeszcze próbuję parę strzałów sprzedać. No i teraz jeden czołg jest tylko potrzebny, jedna salwa i część tych marinesów po prostu sobie tutaj popada, nie ma żadnego medivaka, żeby to na ten moment leczyć. To jest ryzyko dosyć znaczące.
Nikt nic ciekawego nie widzi. No, będzie drop. Będzie drop u góry. U góry nie ma za bardzo armii. Tutaj może mieć Happy trochę problemów. Jak ten dropik mu wyląduje gdzieś za plecami. Z przodu wikingi pokazują, gdzie są czołgi rozstawione. Uciekł w ostatniej chwili. No i szykuje się ten drop do maina Jjakjiego od góry. Właduje się armii, tutaj żadnej nie mamy. Dwa wikingi i Raven czeka. No i teraz zaczyna się problem. Wikingi muszą się tam gdzieś pojawić. Raven nic tutaj nie robi. Trzeba się pozbyć tego jednego wikinga. Scanning zarzucony, może jakiś Seeker Missile, coś w tym stylu. Jest, no to energia, przydałby się jeden. No ale u góry drop zrobił swoje, czyli na tej pory zabił 7 SCV-ek. SCV-ki wracają do boju. Seeker Missile? Chyba był. Ewidentnie Seeker Missile tutaj był zarzucony. Trwa tam walka. Zniszczone 12 SCV aż. To jest dużo. Jjakji ma większą armię, lepsze eko. Ulepszenia natomiast będą na korzyść tutaj Happy'ego. Przyjrzyjcie się, jest Stimpack, jest Combat Shield, jest +1 do ataku. Więc jeżeli teraz Happy zebrałby się i ruszył do ataku, mógłby zrobić znaczącą krzywdę przeciwnikowi. Przede wszystkim, no, Święta Trójca u Terrana będzie niebieskiego. Stimpack, tarcza oraz broń, czyli dajemy God Mode, narkotyki i broń palną i innymi słowy mamy świętą trójcę amerykańskich rednecków. Przydałby się dropik. Szykuje się. Koreańczyk trochę tutaj też God Mode chce sobie zarzucić, też trochę narkotyków. I jednak bez +1 do ataku, a to jest naprawdę duża różnica. Za to Jjakji przejmuje sobie złotą, złota ekspansja bez ekspansji na razie Happy, więc ależ ten drop będzie idealnie trafiony, bo ta armia jest całkowicie w złym miejscu. Ona nie da rady tutaj przodu chyba sforsować zbyt łatwo. Drop właśnie wylądował, wraca się czerwony Terran, nie kontynuuje ten atak, więc tu może być zniszczony orbital, trzeba tylko i wyłącznie to w tym momencie przeżyć. Dostałem owoce, to jest niewiarygodne. Zobaczmy, co się tutaj ciekawego dzieje. Jest pomarańcz, są winogrona z Peru, atak też aktualnie trwa. Marinesy popadały i został oddział, zbiera to i gdzieś ucieka. Ale jest czołg, dlaczego on się zebrał, czemu uciekał? Niewiarygodne, naprawdę winogrona z Peru. Piękna rzecz. Aktualnie obrywają tutaj budynki SCV, jak dużo już padło, jest przyblokowane w tej chwili. Jjakji wraca całą swoją armią, ale Jjakji ma złoto. Jjakji ma złoto, więc on się nie martwi straconymi SCV-kami. Zobaczmy, jakiego dochód wygląda. Wygląda wystarczająco sympatycznie. Nie wiem, czy Happy o tym wie. Happy nie wie o złotej ekspansji. Happy nie ma najmniejszego pojęcia, że jest złota ekspansja. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko temu wtrąceniu o <laughs> owocach. No co, no dostałem owocki, dobre są.
Więc Happy nie wie, że jest złoto. Gdyby wiedział, musiałby tutaj ostro pokombinować, ale jeszcze jeden drop. Czołg już rozstawiony, można się zebrać, ładujemy, no i nie pozwala przeciwnikowi wyjść. Kiedy tak Jjakji się wracał, Happy w tym czasie stworzył trochę większą armię. Drop jeszcze czeka u góry, można by wylądować. No i wszystko, co musi teraz tylko zrobić Happy, to obronić się przed tym pushem. Jednak Stimpack już jest, Combat Shield jest, +1 do ataku, niedługo zaskoczył Jjakjiego. No i Jjakji będzie miał już tutaj 1-1 wtedy. Piechota jest wyrzucana, Medivac zestrzelony, czołg grzecznie sobie czeka. Jeszcze trochę mikro by się przydało, no i dobra, ostatni Marines został i czołg go nie zniszczył. SCV-ka go zadźgała. No to jest niewiarygodne wręcz, że SCV-ka go w taki wredny sposób zadźgała. Zobaczymy. Problem jest jednak taki, ten cały czas haras był, ale problem jest taki, że Jjakji ma złotą ekspansję, zrzuca tutaj muły, jest piekielnie mocny, do tego wszystkiego atak prawą stroną, Medivaki próbują to rozładować, czołgi są rozstawione, więc to nie zadziała. Gdzie są wikingi? Podlatują już wikingi. Gdyby wikingi jakiegoś pełnego Medivaka zniszczyły, byłoby to mega, ale kiedy tutaj mamy, jest Seeker Missile, jeden, drugi, jest drop na złoto, z dwóch stron zabawa. Czołgi oberwało, ale najważniejsze, że w złocie wylądował, jest Impact, są Medivaki, no i teraz za chwilę Happy może wyjść na lekkie prowadzenie, jeżeli zniszczył tego orbitala. Dwa czołgi rozstawione, trzeba posplitować tą armię, trzeba zniszczyć orbitala. Drop tam nie może wylądować z tego względu i orbital zostanie rozniszczony, padło na złocie, złoto dla zuchwałych. Był bardzo zuchwały tutaj Jjakji, ale to mu się nie opłaciło. Happy, piękna kontrola z jego strony. No. Trzy czołgi grzecznie czekają. Skany zarzucane, no i u góry będzie można tutaj kombinować z kolejnym dropem. Jest tutaj fajnie rozstawiony Happy. Ma wikingi, ma Ravena, nie pozwoli więc podlecieć przeciwnikowi. Przeciwnik nie ma żadnych wikingów, nie może więc z tym walczyć. Czołgi są dobrze porozstawiane, więc nie będzie wiedział Jjakji zbyt dużo, co się dzieje. Musiałby rzucać skany, no ale on potrzebuje tych skanów na wydobyciu, więc to też by go drogo kosztowało, a szanse na przebicie się są naprawdę tutaj niewielkie. Nie może atakować z tej strony. Gdzie są medivaki? Ja gdzieś tutaj widziałem te medivaki. Gdzie one się znalazły? Wróciły, wszystkie pięknie zapakowane. No i wyśmienicie. Terran kontra Terran w Zotac Cup, co jest czymś wręcz niewiarygodnym, z tego względu, że Zotac Cup z organizatorami się tutaj z innymi casterami zawsze się śmialiśmy, że jest to nic innego jak Zerg Cup.
Bo non stop pojawiają się tutaj ci zergowie wygrywają albo są w finale. W ogóle w finale miesiąca pierwszy zerg, pierwszy Terran wygrał jakoś niedawno, to był Jjakji. Pierwszy raz od półtora roku chyba wygrał, czy... Tak, chyba od półtora roku. SCV-ki do naprawy. Chyba tutaj podjechały, co nieco naprawić, a drop u dołu się szykuje. Jest w pogoni jeden Marines i on nic nie zauważył. Pilnował, pilnował, nie zauważył. Ważne, że jest ten jeden sensor tower. Tędy się wylądować nie da, a to pięknie rozegra Happy. Wyląduje całą swoją armią na tyłach wroga. Wleci mu w to, co tylko się da, a Jjakji nie będzie mógł z przodu zaatakować. Za dobrze są rozstawione czołgi. Tu przydałyby się chyba jakieś wieżyczki, z 2-3 sztuki, byłoby bezpieczniej. U góry jest las wieżyczek rozstawiony, tędy nikt się nie przedostanie, ależ za chwilę może być wielki drop. Odpalony dopalacz i ląduje pod tą piechotą bezproblemowo. Czołgi można za chwilę rozstawiać. W tym momencie Jjakji ma po prostu przestosunkowane, chociaż czołgi też u góry czekały. Zobaczymy, czy są jakieś rozstawione. Jeden jest, orbital zostanie zniszczony, jednak nie, więc mamy bitwę na środku. Zobaczymy, czołgi z tyłu nie atakują piechotę, za to Jjakji obrywa od tego jednego siege tanka i zostały tylko 3 czołgi. Pakujemy to do medivaków, tak byłoby lepiej. No i można to zrzucać, więc mamy swarm z przodu, piechota już rozstawiła, trzeba tylko się teraz utrzymać, ale rzeźnia, Jjakji się jednak przebija z tej strony, chociaż jeszcze jeden czołg się trzyma z tyłu. Armia u góry jest, są czołgi, próbuję uciec pod swoją linię czołgów, tu by się jeden siege tank jeszcze przydał. Żadna ze tutaj numer jest taki, że Jjakji nie może wspomóc swojej armii z przodu. To jest dla niego duży problem, czołgi porozstawiane, jeden jest, drugi z tyłu za chwilę się pojawi, no. Gdyby piechota padła, byłoby łatwiej. Nie ma już za bardzo tej piechoty gdzieś, żeby bronić się. Co z tymi czołgami? Ekspansja zniszczona. GG, pisze Happy. Koniec. 1-0 dla Jjakjiego w tym best of 5. Do wszystkich osób, które są na YouTubie, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Zawsze będziecie wiedzieli, kiedy jest jakaś impreza, coś się w tym dzieje albo coś w tym stylu. W sumie to na Facebooku, ale subskrybujcie kanał. Na streamie nigdzie nie uciekajcie.